Puławski Ośrodek Kultury Dom Chemika zaprasza do udziału w 16. Przeglądzie Poezji i Pieśni Niepodległościowej Żeby Polska była Polską. W tym roku zadaniem uczestników konkursu recytatorskiego jest zaczerpnięcie z literatury okresu wojny polsko-bolszewickiej w związku z 100. rocznicą Bitwy Warszawskiej. Mile widziane są utwory związane z jej bohaterami, przede wszystkim z Józefem Piłsudskim. Uczestnicy turnieju wokalnego powinni zaprezentować pieśni maryjne lub utwory z okresu walk z bolszewikami. Zarówno w konkursie recytatorskim, jak i wokalnym zmagania podzielono na 5 kategorii wiekowych. Wezmą w nich udział dzieci z przedszkoli, uczniowie z podstawówek klas 1-3 oraz 4-8, młodzież licealna, a także dorośli. Dodatkowo w turnieju pieśni mogą występować soliści, zespoły wokalne, wokalno-instrumentalne oraz instrumentalne. W tym roku ze względu na sytuację epidemiczną konkursy będą się odbywały w formie online. Nie będzie również tradycyjnego konkursu finałowego. Swoje propozycje wideo należy zamieścić w elektronicznym formularzu zgłoszeniowym dostępnym na stronie internetowej Domu Chemika. Zgłoszenia będą przyjmowane do 28 października.